Kolejna duża nowość w Krossie to Earth 1.0, nowy najtańszy model z pełnym zawieszeniem w segmencie rowerów górskich. Rower, który cenowo będzie pewnie mocnym rywalem Decathlona. 6499 zł ten model kosztuje. Tak naprawdę przenosi nam ramę znaną z dotychczasowego najtańszego Eartha, czyli z modelu Earth 2.0. Mamy tutaj oczywiście aluminiowy przedni, tylny trójkąt. Mamy sztywne osie kół, natomiast ten rower oczywiście oferuje nam tańszy osprzęt. Mamy tutaj zawieszenie zarówno z przodu, jak i z tyłu od firmy SR Suntour, więc na pewno mamy tutaj do czynienia z troszeczkę niższą półką, jeżeli chodzi o tego typu komponenty. Podobnie napęd w tym modelu to troszeczkę tańsze części. Mamy tutaj układ 2x9 z tylną przerzutką Shimano Alivio, więc Kross tutaj schodzi oczywiście z wyposażenia, schodzi ze sprzętu, no ale też wchodzi w zupełnie nowe rejony, jeżeli chodzi o cenę. No i cóż, ten rower podejrzewam, że będzie mocnym rywalem nie tylko modeli cross country w tym przedziale cenowym, ale też pewnie będzie rywalizował z prostszymi i tańszymi modelami trailowymi, bo prawda jest taka, że w tym segmencie, jeżeli już się jakieś fulle pojawiają, to najczęściej są to fulle o przeznaczeniu bardziej właśnie trailowym, o troszeczkę większym skoku niż modele cross country, które dalej na naszym rynku są dość rzadkie. Co by tu nie mówić, jednak full do cross country mimo wszystko pozostaje produktem może nie tyle niszowym, co jednak dalej celującym w bardziej wyrobionego odbiorcę, przez fakt, że nie jest jednak tak uniwersalny jak model trailowy. Widać, że rok olimpijski jest tuż za rogiem, bo Kross wprowadza do swoich rowerów górskich edycję Tokio, czyli tak naprawdę limitowane malowania, limitowane edycje rowerów, które mają wspominać o tym, że zawodnicy Kross Racing Team będą walczyć o nominacje olimpijskie. Pewnie kojarzycie ten motyw i te rowery, bo już swego czasu pojawiły się modele Kross Rio, kiedy Maja Włoszczowska walczyła na Igrzyskach Olimpijskich w Rio de Janeiro. Teraz czas na Tokio, więc Kross ten fakt też postanowił uczcić limitowanymi malowaniami swoich rowerów MTB. Jeśli chodzi o rowery elektryczne Kross, to ten model dla wielu osób jest największą rewolucją, czyli Hexagon Boost 1.0, czyli elektryk Krossa, który schodzi nam poniżej 4500 zł. Wygląda jak zwykły Hexagon po prostu. Wykorzystuje jednostkę napędową Bafanga, którą tu widzicie. Ona jest schowana w tylnej piaście. Mamy tutaj też baterię, która jest po prostu przytwierdzona do dolnej rury aluminiowej ramy, którą dobrze znamy z modeli Hexagon. Tutaj nie ma ramy stworzonej specjalnie dla elektryka, jak widzicie, środek suportu jest tutaj tradycyjny i standardowy.
Więc ten model tak naprawdę jest po prostu rowerem elektrycznym, w zasadzie rowerem tradycyjnym, rekreacyjnym MTB, do którego dołożono niejako jednostkę napędową Bafanga. Mamy tutaj tradycyjny napęd z tylną przerzutką Shimano Acera, takie komponenty na poziomie roweru MTB na poziomie około 2000 zł, bym powiedział, 2000 może z małą górką. Mamy oczywiście hydrauliczne hamulce, mamy amortyzator SR Suntour, dość podstawowy model z blokadą tutaj w formie pokrętła na koronie. Na kokpicie tego roweru mamy tutaj taki bardzo prosty kontroler, który nam pozwala pokazać stan naładowania. Natomiast jak widzicie już po ikonce można połączyć jednostkę Bafanga z aplikacją. No i ta aplikacja pozwala nam kontrolować wszystkie parametry, zapisywać nasze trasy, no i tak naprawdę bawić się w udostępnianie naszych treningów na rowerze elektrycznym. Że Bafang też już taką funkcjonalność ma, czyli też jest możliwość połączenia właśnie z Bluetooth, z aplikacją w smartfonie. 4500 zł kosztuje ten podstawowy elektryk w Krossie, czyli spora różnica porównując to z modelami z zeszłego roku, no i zdecydowanie zejście niżej z ceną. Jeżeli chodzi o jednostkę Bafanga, to ona też nie jest w Krossie nowością, bo ona w zeszłym roku już pojawiała się na przykład w elektrycznych Legrandach. Też mieliśmy przyjemność taki rower testować. W takim okresie 1,5 i 2 miesięcy testu jak najbardziej był to napęd bezproblemowy. Jak będzie na dłuższą metę, oczywiście to już jest kwestia do sprawdzenia. W droższych modelach rowerów elektrycznych Kross stosuje już jednostki napędowe Shimano Steps, tak jak ma to miejsce w levelach Boost. Tutaj macie levela Boost 2.0, czyli model za 11 499 zł. W tym modelu, tak jak mówiłem, znajdziecie już ramę skonstruowaną konkretnie z myślą o rowerach elektrycznych, czyli mamy zintegrowaną z dolną rurą baterię. Tutaj macie włącznik taki ładnie ukryty w dolnej rurze. No i oczywiście silnik jest ukryty tutaj w okolicach środka suportu, czyli mamy tutaj już kompletnie zabudowany pod kątem elektryki model. Rower tak naprawdę przenosi pewne rozwiązanie z rowerów Level, czyli po prostu ma być w porównaniu z Hexagonem Boostem modelem troszeczkę bardziej agresywnym, jeżeli chodzi o parametry jazdy. Natomiast dalej jest to rower, który podejrzewam, że będzie najczęściej wybierany do takiej górskiej, rekreacyjnej turystyki właśnie ze wspomaganiem. Tego typu rowery, jak sobie patrzę po trasach gdzieś na zachodzie, w Alpach, w dużych górach, są chyba najczęściej wybierane przez właśnie osoby, które chcą sobie dotrzeć w nowe rejony. To jest najpopularniejszy typ roweru właśnie e-bike, czyli właśnie rekreacyjny rower górski, który wyposażono w jednostkę elektryczną wspomagającą. Oczywiście w zależności od budżetu niektórzy stosują rowery już z pełnym zawieszeniem, natomiast nie da się ze względu właśnie na ceny najpopularniejsze są dalej te rowery, które wykorzystują sztywną ramę. Nowością w Krossie, jeszcze uzupełnieniem oferty rowerów elektrycznych jest pojawienie się modeli damskich, czyli pojawiają się modele Lea Boost. W ich przypadku sytuacja wygląda bardzo podobnie jak z levelami Boost, czyli model podstawowy, jak widzicie, Tańsza Lea ma ramę bardzo podobną do Levela Boost 1.0, czyli mamy niby zintegrowaną baterię i zintegrowaną jednostkę napędową, ale to wszystko wygląda troszeczkę gorzej niż w tym modelu topowym. On tutaj po prostu ma bardziej niżej poprowadzoną górną rurę, czyli tak naprawdę geometria jest bardziej pod kątem kobiet, pod kątem tego, żeby ułatwić wsiadanie, zsiadanie, niższy przekrok, natomiast konstrukcja dokładnie taka sama jak w Levelu Boost, czyli mamy ten sam moduł włączający, mamy tak samo zabudowaną baterię, jest oczywiście miejsce do ładowania, no i na kokpicie pojawia nam się kontroler w tym fajnym miejscu. To jest bardzo dobry patent, bardzo dobre rozwiązanie. Producenci rowerów elektrycznych, w ogóle producenci napędów, którzy stosują rozwiązania elektroniczne, szybko nauczyli się, że to miejsce przy mostku jest po prostu najbezpieczniejsze, jeżeli chodzi o mocowanie wszelkiej maści ekranów, bo najtrudniej podczas jakiegoś upadku jest tutaj coś uszkodzić.
Największą nowością kolekcji 2020 są nowe rowery elektryczne marki Kross. Rowery zbudowane na całkowicie nowych ramach, zbudowane na zintegrowanych bateriach, które oferujemy w wielkościach 500 i 600 Wh. Mając na myśli te nowe rowery, mówię o nowym Soilu Boostie 1, Soilu Boostie 2, czyli rowerach trailowych wkraczających delikatnie w enduro, które mają pełne zawieszenie 140 mm skoku z przodu, 140 z tyłu, na systemie RVS, koła 27,5 cala, oponę 2,6. W pełni zawieszony rower, w pełni taki pluszowy rower elektryczny. Oprócz rowerów Soil, oczywiście bliźniacze na podobnej konstrukcji ramy, czyli na tym samym downtubie, tej samej baterii, rowery elektryczne typu Level Boost 2.0 i Level Boost 3.0. To są największe nowości u nas na 2020.